A, nareszcie, śmiało, śmiało podejdźcie. Witam zacnych gości. Nazywam się Zaxos. Hobbit Zaxos. I z miłą chęcią oprowadzę was po tym miejscu corocznych spotkań zacnych falatańczyków. Rozejrzyj się dookoła i odetchnij. Ach, czyż nie jest tu miło? Tak pięknie, spokojnie. Drzewa, cisza, jezioro i las. Spójrz na te domki tak pięknie wkomponowane w wzgórze. Chociaż nie, to jednak zrobiłbym inaczej. Na hobbicką modłę domki powinny być wkopane w wzgórze, a nie sterczeć jak kołki po wierzchu. Ale ludzie są dziwni. Poza tym jest tu całkiem, całkiem. Dlatego gratuluję, że udało ci się dotrzeć do tej naszej ostoi. Niektórzy z was kawał drogi pokonali. I za to powinniśmy wypić. Hej! Ah, zimny browar w doborowym towarzystwie. To jest to! Teraz, gdy zwilżyłem trochę gardło, mogę śmiało opowiadać dalej. Część z was była na zlocie KF nie raz. Część raz, a część pierwszy raz. Warto przypomnieć zatem, że zlot to taki sympatyczny czas, gdzie nadzwyczaj ciekawie możemy spędzić kilka dni ze swego życia we wzajemnym towarzystwie. Zatem zachęcam do aktywności, dzielenia się swoimi pasjami i wdrażania pomysłów, jak wspólnie możemy uatrakcyjnić nasz pobyt. A jeśli masz jakieś pytania, tudzież problem, wal do mnie jak w dym. Zawsze znajdzie się jakaś rada. A tymczasem rozejrzyj się dookoła. Widzisz samotny, całkiem spory budynek, który nie przypomina żadnych okolicznych domków mieszkalnych? Podejdźmy do niego bliżej.